Witam Państwa po przerwie reklamowej. Jarku, na zakończenie programu chciałbym się pokusić o małe podsumowanie. No bo można powiedzieć, że w życiu osiągnąłeś wszystko. Wydałeś książki, zagrałeś w filmach, brałeś udział w Tańcu z Gwiazdami, co prawda w kominiarce. No i wygrałeś program Twoja twarz brzmi znajomo, jako Czadoman. Więc można powiedzieć, że jesteś celebrytą.
No, można tak powiedzieć.
A teraz to, szanowni państwo, gorąco polecam tę płytę Masa akustycznie. Jarku, zaśpiewasz dla nas?
Się wie. Tylko mi wyłączcie ten gówniany efekt, ja się swojego głosu nie wstydzę.
Oczywiście poprosimy o zmianę głosu.
Historia ta zaczęła się, choć może to już pewnie wiecie, 25 lat temu wstecz waliłem w ryj na dyskotece. Dali mi wóz, do ręki broń i wiedzę, w czym tkwi sprawy sedno, bym mógł z tysiąca dróg wybrać tę jedną. Zaczęło się dolarów w bród, kobiety śpiew, wino S-klasa. W ten sposób też narodził się półświatka król, zły gangster Masa i wszyscy mi kłaniali się, kopiąc swój grób pod suchym lasem. I dalej w ryj dawałem, lecz za większą kasę. Lecz nagle psy zaczęły gryźć i wobec nas mieć podejrzenia i smutek, bo kolegów swych straciłem w mig bez ostrzeżenia. Choć jestem sam, koronę mam i szansę od życia dostałem. Dla jednych król, dla innych ciul, wszystkich wsypałem. Wiem, że to źle, tak skarżyć jest, jak tchórz się zmyć, tak po angielsku. Lecz Nie żal mi decyzji tej, wszak żyje się w Polsce bezpieczniej i nie wiem, co widzicie w tym złego, wszak ja przecież przestałem. I nie wiem też, po jaki chuj się ujawniałem.
Dobranoc panu, państwu.